Siemaneczko, witam Was w filmie, gdzie będzie taki troszkę gadany vlog. Dużo tematów ostatnio mam do poruszenia, o których chcieliście wiedzieć. Na przykład moja dieta, jak to się stało, że tyle schudłam, przez co itp. Itd. Także zapraszam do oglądania. Na samym wstępie chciałabym z Wami otworzyć paczuszkę, którą dostałam dzisiaj od firmy GAMINATE. Także zobaczymy razem, co jest w środku i sobie przetestujemy kilka z ich produktów. Także zmieniłam trochę scenerię, <laughs> przeniosłam się do kuchni, żeby mi było wygodniej i żebym mogła Wam pokazać na pewno wszystko to, co chcę. Także tak wygląda paczuszka. Ja już się zabieram do otwierania i pokażę Wam, co jest w środku. Dobrze, także widzieliście już, jak paczuszka wygląda w środku mniej więcej. Tutaj na początku widać jakieś ulotki, które na razie odłożymy. Przejdźmy do samych produktów. Pierwsze, co tutaj mam na wierzchu, to jest shaker z Gaminate'a w kolorze fioletowym. Tak on wygląda. Jest całkiem spoko i jest w miarę duży. No i przechodzimy już do samych produktów. Są to suplementy diety, suplementy dla graczy w sumie. Tutaj mamy 315 gramów. I jaki tutaj jest smak? Z tego, co mi się wydaje, jest to smak arbuza, ponieważ z tego, co widziałam na stronie, są aktualnie trzy smaki, czyli arbuz, to jest z tego, co mi się wydaje, jagoda, a tutaj cytryna z limonką, coś tego typu. A więc tak, może jeszcze opowiem, do czego służą te suplementy. Tak jak mówiłam, są to suplementy dla graczy. Pomagają one w skupieniu, działają trochę jak energetyki, ponieważ po nich macie większą energię, tak samo jak i po kawie, ale w tych suplementach macie jej o wiele więcej na pewno niż po zwykłym energetyku czy kawie, ponieważ jest tutaj na pewno więcej kofeiny i tego wszystkiego. Te suplementy są też jak najbardziej przystosowane dla osób, które ćwiczą i chcą też stosować jakiś suplement po prostu przy wysiłku fizycznym, także to jest jak najbardziej też dla takich osób. W paczce dostałam również trzy takie starter mixy, także jeżeli nie wiecie, na jaki smak się zdecydować, to możecie na stronie Gaminate'a kupić sobie właśnie takie starter mixy. Macie tutaj 6 saszetek, po dwie saszetki na każdy smak, także możecie sobie wypróbować i wybrać swój ukochany smak. Do paczki dostałam również takie śmieszne naklejki typu Good luck, have fun, <laughs> Rush Bisuka Bliet.
I takie różne fajne naklejki, które możecie sobie przykleić oczywiście gdziekolwiek chcecie. Dobrze, a więc za pomocą ściągawki, którą dostałam, zrobimy sobie takiego shake'a i zobaczymy, jak to smakuje, a po drugie, jakie daje efekty. Ja się dzisiaj skupię na smaku arbuzowym, ponieważ jestem bardzo ciekawa, jak tego arbuza będzie czuć. Także co? Wsypujemy jedną pełną miarkę lub jedną saszetkę do tego shakera, zalewamy pół litrem wody i wtedy szejkujemy i możemy to pić. Także robimy. Dobra, ja już sobie zrobiłam tutaj shake'a, jak widzicie, także no co, próbujemy, jak będzie smakował, nie? No, czuć tego arbuza i to nie jest taki typowy jakby smak energetyków czy kawy, jest to na pewno coś innego, coś takiego, czego jeszcze kiedykolwiek nigdy nie piłam. Także no co, musicie spróbować, a ja zabieram swój shaker i idę odpowiadać na pytania. A więc dużo osób prosiło mnie, żebym opowiedziała na temat tego, jak wygląda teraz moje odżywianie, jak to się stało, że schudłam 6 kilo i dlaczego. A więc tak, po pierwsze odpowiem na pytanie dlaczego. Jak wiecie, no był koronawirus, nadal w sumie jest. No i ciągle się siedziało w domu, jadło się te fast foody, siedziało przed komputerem, nie miało się w ogóle wysiłku fizycznego. Także w pewnym momencie zrozumiałam, że no ja nie mogę tak robić, że ciągle jem jakiegoś maka czy KFC-aka i po prostu sobie, no co, no tyję, <laughs> tak? Przed tym komputerem, więc wzięłam się za siebie. Po pierwsze zaczęłam jeść zdrowo, już nie jem praktycznie żadnych fast foodów, ewentualnie tak jak to robią, jak robi to większość ludzi, mam raz w miesiącu albo raz na 2 miesiące taki jakby cheat meal, że na przykład na obiad sobie zjem pizzę, ale i tak śniadanie i kolacja to będą zdrowe rzeczy. Także przed tą moją dietą <laughs> ważyłam 56 kilo, prawie 57, więc na mój wzrost 1,60 m nie było to zbyt dobrze, ponieważ też mi się nie podobało moje ciało, jak wyglądało, więc stwierdziłam, że no muszę coś z tym zrobić. A więc tak, aktualnie ważę 50 kilo i 50 kilo 800, jakoś tak. Więc schudłam, no dla mnie to jest dużo, <laughs> ponieważ no co mam wam powiedzieć, ważąc 56 i mieć trochę ten brzuch no wywalony, nie powiem wam inaczej jaki brzuch miałam, no bo nie podobało mi się, jak wyglądał mój brzuch. Także co, no będzie już trzeci miesiąc teraz jakoś mniej więcej, odkąd zaczęłam dietę.
I nadal ją będę trzymać, ponieważ ten styl jakby odżywiania mi się spodobał, no i czuję z niego satysfakcję. <laughs> Także przechodzimy już do kolejnego etapu, czyli kolejne zadawane przez Was pytania. To jest, co w takim razie jem, skoro mam dietę? Ponieważ ja nie miałam ustawianej diety przez dietetyka, tylko sama sobie ją starałam się jakoś tam dobrać pod siebie. Jeżeli chodzi o śniadanie. Na śniadanie najczęściej jem omleta, zwykłego omleta z jajka, oczywiście bez soli, bez niczego, no i bez żadnych kanapek. Czasami sobie zrobię jakąś kanapkę, oczywiście z chleba ciemnego, niejasnego, ponieważ on jest zdrowszy, tam z ziarnami w ogóle. Jeżeli, że tak powiem, mam lenia i nie chce mi się gotować, to zazwyczaj jestem zaopatrzona w takie owsianki. I do tych owsianek po prostu, halo fokus, jestem zaopatrzona właśnie w takie owsianki i do tych owsianek zazwyczaj dodaję sobie jogurt naturalny i owoce. Najczęściej są to maliny, borówki i banan. Także posiadam takie owsianki różnych smaków i naprawdę to jest mega dobre. Czujesz się po tym lekko i ogólnie na śniadanie jest spoko. Jeżeli chodzi o obiad, na obiad jem zazwyczaj ryby, jakieś mięso, ale jeżeli mięso, to musi być gotowane na parze, tylko i wyłącznie, nie na oleju. W ogóle praktycznie już, jeżeli chodzi o obiady, nie używam oleju, tylko jak coś to już masła, jakiegoś, wiecie, karbowanego, tak to się nazywa? Karbowane? Nie, chyba nie. Jem też dużo ryżu, najczęściej brązowego, ponieważ on jest też zdrowszy oczywiście. A jeżeli chodzi o kolację, na kolację takim moim top of the top jest po prostu wafel ryżowy z serkiem wiejskim. Ja strasznie serek wiejski lubię i wiem, że mogę go jeść, skoro chcę się zdrowo odżywiać. No i najczęściej właśnie jem te wafle z serkiem wiejskim i to mi po prostu na kolację już starcza. Ja oczywiście na te tematy za dużo nie wiem, sama się jeszcze edukuję. Korzystam z informacji, które znajdę po prostu w internecie i jakoś tam próbuję sobie później to w swoje życie wkleić. No i jeżeli mi to podpasuje, to zostawiam, jeżeli nie, no to oczywiście usuwam to z tam moich posiłków codziennych. No i co? Ja tylko przedstawiam to, jak ja się odżywiam. Oczywiście nie mówię, że to jest najlepsza super dieta, najlepsze odżywianie, no bo każdy jednak musi podejść do tego osobiście. Także no, to chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten temat, o to, co mnie pytaliście. No i więcej niż nic już nie mogę powiedzieć. <laughs> To wszystko. I ogólnie też taki mały update. Jak wiecie, za kilka dni już mam 18, już wchodzę w stan pełnoletności. Powiem Wam, że się trochę mimo wszystko boję, no bo jednak to już jest taka odpowiedzialność za samego siebie. Będę też zdawała prawo jazdy, którego się cholernie boję, bo boję się tego, że jakiś wypadek spowoduje na ulicy, no bo jednak jestem tuchedem, jak wiecie. <laughs> I po prostu, no co, no, są obawy, Człowiek się cieszy, że wiecie, że o, będę miał 18 lat, będę mógł sobie sam kupować alkohol, różne tam rzeczy i w ogóle, no a jednak ja czuję przed tym stres, tak jak kiedyś chciałam mieć 18 lat, tak teraz się po prostu stresuję. Z takich też najnowszych wydarzeń, które ostatnio się zdarzyły w moim życiu, no to wczoraj byłam na tatuażu, mój pierwszy tatuaż i to przed 18, słuchajcie. I wygląda on tak. Nie wiem, jak mam wam pokazać, żebyście widzieli, ale może tak zobaczycie. Są to dwie róże na przedramieniu. Jeżeli chodzi o sam tatuaż, bardzo się też stresowałam, ale nie było czego, szczerze. Bardziej to ta, wiecie, adrenalina we mnie działała, co będzie, czy to będzie bolało, czy ten tatuaż na pewno wyjdzie tak, jak będę chciała i w ogóle. Ale no co mam wam powiedzieć? Byłam na tatuażu, przeżyłam go, mimo że czasami bolało tak okropnie, że miałam łzy w oczach, ale to było pod samym końcu, kiedy moja ręka po prostu już była strasznie jakby podrażniona. Ale no tak jak mówię, przeżyłam i jest super, cieszę się, bardzo mi się podoba, jak on wyszedł. No jestem zadowolona. <laughs> Tatuaż robiłam we Wrocławiu w Artist Tattoo na Pobożnego, z tego co pamiętam, także jeżeli chcecie, jesteście z Wrocławia i chcecie zrobić sobie tatuaż, to bardzo polecam ten salon tatuażu, ponieważ są bardzo profesjonalni ludzie w tym studiu oraz no co, po prostu czuje się tam człowiek bardzo bezpiecznie, że tak powiem. <laughs> I ogólnie w sumie to chyba by było na tyle. Mam nadzieję, że ten taki troszkę gadany, powiedzmy, vlog Wam się podobał. Mam nadzieję, że nie gadałam od czapy, że tak powiem, tylko jakoś zrozumieliście mnie i mówiłam z sensem, ponieważ no, takie rzeczy właśnie jak dieta, jestem totalnie, totalnie blada w tym temacie i mam nadzieję, że chociaż zrozumieliście to, co <laughs> chciałam Wam przekazać. A no, chciałam odpowiedzieć w filmiku, ponieważ no, mało wrzucam ostatnio filmów na YouTube'a. Chciałabym też poprawić właśnie swoją aktywność na tym social mediu, że tak powiem. No i mam nadzieję, że super spędziliście ze mną czas, chociaż troszkę i no, mam nadzieję, że się Wam spodobało. Więcej będzie vlogów to na pewno, tylko muszę mieć po prostu ciekawe wydarzenia w swoim życiu, a aktualnie to siedzę w domu, tak jak pewnie większość z Was. No niestety ci, co pracują, no to muszą pracować, ale chodzi mi bardziej o tych ludzi, którzy się uczą. No to zaczęły się też wakacje, także chciałam Wam życzyć wesołych wakacji, żebyście bezpiecznie spędzili te wakacje. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Także co? Dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie tego pogadankowego vloga. Miłego wieczoru, ranka czy coś. <laughs> Także co? Trzymajcie się, pa pa.